Elo widzowie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się e, rangami na scoreboardzie. Jak wiecie, jest to już drugi odcinek z serii o, ze scoreboardem. No i widzowie, <clears throat> wszystko nam działa. Jak ktoś nie wie i nie oglądał tamtego, no zróbcie sobie. Wszystko się nalicza, zabójstwa, śmierci się naliczają, więc wszystko działa dobrze. No i też jedną ważną rzeczą na serwerach Minecraft są rangi, czyli na przykład <clears throat> właściciel, admin i dodawanie do nich permisji. Jak wiecie, już trochę o rangach miałem na kanale, ale były to power ranksy. A dzisiaj użyjemy do tego Luckpermsów, więc <clears throat> widzowie, wchodzimy sobie w Aternosa, pluginy i pobieramy plugin Luckperms, Luckperms, jak zwał, tak zwał. Dobra, pobieramy, wchodzimy. Nie musimy resetować serwera, wystarczy, że w grze wpisujemy reload, reload, confirm i robi nam się reload. <clears throat> Trzeba troszkę poczekać. Dobra, reload wrócił, mamy już wszystko i wpisujemy E P L. Mamy Luckperms, się pobrały. No widzowie, <clears throat> nie ma dalej nic, tylko mamy Luckperms, podłoga, prefix, więc tworzymy sobie rangę L P, create group, no i dajemy sobie, niech będzie C E O. C E O, bo to po angielsku właściciel. No i mamy rangę i te ukosz i L P, <clears throat> grupa C E O, czyli właściciel, meta, set prefix. No i jak chcecie jakieś zwykłe kolorki, możecie sobie dawać, jak znacie kolory, ale ja dam lepsze, które wyglądają moim zdaniem dużo ładniej. Wchodzimy sobie w przeglądarkę, <clears throat> wpisujemy stronę R G B Gradient, albo po prostu wchodzimy z linku w opisie. No i mamy już takie coś, to wpisujemy sobie, niech będzie C E O. Dobra, mamy coś takiego. Wybieramy sobie kolorki, ja wybieram jakieś tam coś takiego, dobra, niech będzie. Sobie kopiujemy, no i tutaj kontrol V i musimy dać taki znaczek i R, żeby nam się nie zabarwił nick. <clears throat> Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. I dajemy sobie, <coughs> czyli mnie, dajemy sobie yy, parent set C E O. No i ja teraz jestem już właścicielem. <clears throat> Jak widzicie, mam przy niku na tabie, ale na scoreboardzie jeszcze nie. Musimy dać sobie y, komendę puppy ecloud download i teraz wpisujemy sobie tutaj yy, nie to, tylko look, Luckpermsy. Luckperms i teraz puppy rel, e, reload, kurde, puppy reload. <coughs> No i mam w rankingu napisane C E O. Ranking, jeżeli chcecie sobie zmienić, to wchodzimy znowu w przeglądarkę, w Aternosa, pliki, pluginy Tab, config Y M L, szukamy, gdzie mamy ten ranking, czyli tutaj ta linijka i tutaj możemy sobie zmienić nie ranking, tylko ryanga, ranga, niech będzie. <clears throat> Zapisujemy sobie i dajemy sobie reload i reload confirm. Dobra. Mamy reset, no i jest wszystko dobrze i już jest ranga. <clears throat> Wszystko już ładnie, pięknie tutaj wygląda. Wszystko przejrzyście jest, więc dobrze. No i widzowie, moglibyśmy teraz właśnie na tym odcinek zakończyć, ale nie, bo brakuje jednej rzeczy tutaj. Jak wiecie, też tutaj permisję, żeby dodać, więc stworzymy sobie rangę P L, <clears throat> o nie, L P, create group, mm, create group, mm, no niech będzie jakiś admin, niech będzie admin. Stworzyłem i teraz L P, group, admin, <clears throat> meta, set prefix. Jakiś musimy ustawić teraz prefiks dla naszego administratora. No to dajmy sobie coś takiego. Tylko teraz pierwsza duża, admin. No jest ładnie moim zdaniem. Kopiujemy. <clears throat> W grze to wpisujemy. Tylko musimy dać sobie to z R-ką. Kurde, nie zrobiłem. L P, group, admin, meta, set prefix, control V i to R. Dobra, mamy. <clears throat> Priorytety możecie sobie zmieniać, w jakim to ma być stopniu. No widzowie, yy, widzimy się yy, za chwilkę, jak odpalę multikonto. Już jestem, mam już, yy, mam ja swoją rangę, czyli C E O. Czekajcie, muszę tutaj ochronić to multikonto, ale po prostu dam mu game moda. Czekajcie chwilę. Żeby do mody, mo-, moby nie strzelały. <clears throat> No i dobra, ja mam rangę C E O. No i on nie ma jeszcze tej rangi. No i ustawiamy sobie jakiś tam prefiks, czyli L P. Mm. <clears throat> Albo w sumie możecie sobie pobawić, czyli w jakiej kolejności priorytet, jaki to ma być ustawiony, czy żeby właśnie C E O był na samej górze. No i dobra. Ale ja mam rangę C E O, a on nie ma żadnej, yy, moje multikonto. On nie ma żadnej, jak widzicie przy niku też się to wyświetla. No ale on nie ma żadnej. <clears throat> Ani tu na tabie, ani na scoreboardzie. No i dlatego musimy mu nadać tę permisję. Czyli wpisujemy L P, user, jego nick, parent, set, admin. <coughs> No i teraz ma admin i swój nick. I poczekajcie. <clears throat> Ustawiamy sobie L P.
Group, y, admin, permission, set i niech to będzie gwiazdka. Czyli powinien mieć teraz do wszystkiego już permisję. Powinno tak być, czyli... Ale nie ma. Jeżeli, pewnie coś, poczekajcie, ja to spróbuję wpisać. L P <clears throat> group admin permission set gwiazdka true. No i teraz powinno być wszystko już. A jak tak, to po prostu musicie dać mu opa. <coughs> Jeżeli to nie zadziała. Nie działa, to po prostu dajecie mu opa. Graczowi, który ma, który ma admina. No i dobra. No ale i teraz teoretycznie odcinek mógłby już się skończyć, ale no ranga default, czyli no ta ranga, która daje graczowi na wstęp yy, dawana od razu. L P user <clears throat> dam mu parent set. <coughs> Zwykła ranga, no nic nie ma. Nie ma nic. Ani on nie widzi, ani tak. Ale żeby było widzieć, widać, że coś on ma, czy to po prostu wchodzimy sobie znowu na stronę R G B Gradient i wpisujemy sobie gracz. Niech będzie gracz. Kolorki ustawiam. Ja polecam wam dawać zwykłe jakieś kolorki. O coś takiego. Żeby no nie było to jakieś, yy, bo to gracz, więc i L P, yy, group, <clears throat> default, default, hmm, poczekajcie, meta, set prefix i dajemy jeszcze to i R K. No i patrzcie, ustawiło nam coś, no i on ma teraz, że jest graczem i też on widzi, że ma rangę gracza, a nie, że nie ma rangi w ogóle. No i widzowie, no i tak, yy, odcinek teraz się zakończył. Yy, teraz w tym momencie się z wami żegnam. Na dnie, yy, <clears throat> w przyszłym tygodniu pojawi się następny odcinek z serii robienia serwera, yy, robienia serwera Anarchii F F A, no bo to taka anarchia F F A. Dodamy, w następnym odcinku będą skrypty albo volt pieniądze, czyli. No a widzowie, ja się teraz z wami żegnam. Na razie.